Bardzo serdecznie witam Państwa w murach Archiwum Archidiecezji Warmińskiej. Dzisiaj okoliczność jest wyjątkowa, ponieważ mamy autografy biskupa Krasickiego na wystawie. To jest w zasadzie święto i dla diecezji, dla archiwum, ale myślę, że też dla społeczności Olsztyna. Wiemy, proszę Państwa, że w dziejach Warmii odnotowujemy wiele wspaniałych postaci, o których nie tylko piszemy w regionalnych opracowaniach, ale mówi się w szkole, na studiach, zdobywa się wiedzę w prywatnych lekturach. Towarzyszą nam przy okazji różnych wydarzeń, jubileuszy, rocznic. Pamiętamy, dwa lata temu świętowaliśmy pięćset pięćdziesiątą rocznicę urodzin Mikołaja Kopernika. Rok temu świętowaliśmy sto trzydziestą rocznicę urodzin Marii Ziętary Malewskiej. No i dzisiaj mamy dwieście dziewięćdziesiątą rocznicę urodzin biskupa Ignacego Krasickiego, chociaż de facto to było w lutym, ale my w archiwum świętujemy dzisiaj. Jest też taka ważna rocznica, bo osiemnastego grudnia będzie dokładnie dwieście trzydzieści lat, odkąd otrzymał nominację na arcybiskupstwo gnieźnieńskie. Te daty zawsze mobilizują historyków, ale też archiwistów do nowych badań, do poszukiwań, odkrywania faktów nieznanych, ale też zabezpieczania dokumentów, artefaktów, pamiątek, dzieł sztuki. No i tak działa także nasze archiwum. Z okazji jubileuszy, rocznic pokazujemy nasze bezcenne zbiory, które na co dzień spoczywają, Państwo tego nie widzicie, ale w dużych, ciemnych magazynach. No oczywiście też i zimnych magazynach. Rok szczególnej pamięci o biskupie Ignacym Krasickim zmobilizował nas do przeprowadzenia prac konserwatorskich, autografów i dokumentów biskupa Krasickiego, a mamy ich dużo. Oczywiście najważniejsze to przede wszystkim spisane jego ręką bajki, Monachomachia z rysunkami Anny Karczewskiej, ale mamy też autograf prawdziwej powieści o kamienicy narożnej w Kukurowcach. To są wszystko dzieła spisane ręką Krasickiego, nie przepisane, nie odpisane, ale jego ręką. Mamy także wiele innych dokumentów, które sporządzono w kancelarii Krasickiego i są sygnowane jego podpisami. Zachowały się inwentarze zamków, ogrodów, księgozbioru, pisma związane z administracją diecezji warmińskiej. Są bardzo ciekawe wpisy do ksiąg metrykalnych, bo gdy przeprowadza wizytację, to wpisywał także swoje imię, nazwisko do ksiąg, jako potwierdzenie, że przejrzał te dokumenty.
Także jest wiele, wiele cennych, niepowtarzalnych pamiątek po biskupie Ignacym Krasickim. No i właśnie towarzyszy temu dzisiejszemu wydarzeniu bardzo ważna wystawa, na którą, na której prezentujemy prawie wszystkie dokumenty, które poddaliśmy w tym roku konserwacji. Bo archiwum to także zabezpieczanie cennych zbiorów. I dzisiaj było, i w tym roku była bardzo dobra okazja do tego, żeby te dokumenty odnowić, oczyścić. O tym będzie w ostatnim referacie. No i tutaj moje słowa uznania przede wszystkim i wdzięczności za pomoc finansową dla samorządu województwa warmińsko-mazurskiego, ponieważ dzięki tej dotacji, wprawdzie niewielkiej, ale dotacji, mogliśmy część tych dokumentów zabezpieczyć, a to są naprawdę perełki z dawnych wieków. Wprawdzie nie tak piękne jak dyplomy królewskie, te może zobaczymy w, w połowie grudnia albo pod koniec grudnia, bo wrócą z konserwacji. Te są na papierze czerpanym, już najczęściej z pieczęciami opłatkowymi, niewoskowymi, ale może dodam, że w naszym archiwum mamy jedną pieczęć woskową. Mamy dyplom na pergaminie, tylko bardzo zniszczony. W zasadzie to jest jedna plama, chociaż dokument siedemdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów. A zachowały się czytelne tylko podpis Krasickiego i pieczęć. Może to, co najważniejsze, zachowało się na tym dyplomie.